Dom przy Daktylowej dwa to nowoczesny projekt bliźniaka stworzony z myślą o prostocie, wygodzie i oszczędności. Zwarta bryła i nieskomplikowana konstrukcja pozwalają na szybką i tanią budowę. Przemyślany układ wnętrz to maksimum funkcjonalności zawarte na stu metrach kwadratowych. Na parterze mamy do dyspozycji jasny salon z tarasem, kuchnię, dodatkowy pokój, łazienkę i kotłownię. Trzy ustawne sypialnie, garderoba i łazienka to komfortowo zaaranżowane poddasze. Dom przy Daktylowej dwa został zaprojektowany w duchu energooszczędności. Został wyposażony w rekuperację, pompę ciepła, fotowoltaikę i instalację solarną. Dzięki temu koszty eksploatacji są wyjątkowo niskie. Więcej informacji na galeria domow kropka p l.